To jest rzecz, która się dzieje z krzywdą dla mieszkańców Poznania,
Chodzi o opłatę deszczową, której podstawy prawne i naliczane opłaty, zdaniem posła Prawa i Sprawiedliwości, są wątpliwe.
gdzie wątpliwości są co do legalności uchwały Rady Miasta i gdzie absolutnie kontrowersyjny, wręcz skandaliczny jest sposób działania instytucji miejskich, Akwanetu i wyliczania kwot, które są miesiąc w miesiąc pobierane od mieszkańców.
Prezydent Jaśkowiak odpowiada, że zarówno wojewoda wielkopolski, notabene z ramienia PiSu, jak i sąd nie miał takich wątpliwości.
Kilka lat temu wojewoda nie miał w tym zakresie żadnych wątpliwości. Co więcej, mamy przypadki, gdy mieszkańcy rzeczywiście, nie zgadzając się z tymi opłatami, wnieśli to do sądu i przegrali.
Zapłacili za to niestety mieszkańcy miasta Poznania.
O mieszkańcach mówiła także radna Ewa Jemielity. Szacuje, że dla przeciętnej wielkości mieszkania opłata wynosi między 200 a 300 zł rocznie w czynszu.
Kwoty są niebagatelne, bo przez te kilka lat uzbierała się już to kwota 65 milionów złotych. No i należałoby sobie zadać pytanie, gdzie te pieniądze i z czyich kieszeni te pieniądze wypłynęły i gdzie one popłynęły.
Prezydent tłumaczy, że środki przeznaczone są na zwiększenie retencji wody w mieście, a to kosztuje.
Retencja tak naprawdę w najbliższych latach, mam tu na myśli dekadę, to będzie mniej więcej inwestycja na poziomie miliarda do dwóch. Jeżeli pani Jemielity tak chce sprawdzić, ile kosztuje tak naprawdę zbiornik na 1000 metrów sześciennych pod Starym Rynkiem, to możemy jej pokazać, jakie są koszty.
Kontrolę zaraz rozpoczniemy.
Poseł Wróblewski odwiedził wczoraj gabinet prezydenta Jaśkowiaka osobiście w ramach interwencji poselskiej.
Zostaniemy Jacka Jaśkowiaka. Nie jest to
Chce odpowiedzi dotyczących opłaty za deszczówkę.
To są showmeni, których celem jest zwrócenie na siebie uwagi.
Mówi prezydent i nawiązuje do kampanii wyborczej. Przed poprzednimi wyborami inny poseł PiS, Tadeusz Dziuba, również robił kontrolę.
Poseł dostanie odpowiedź i mam nadzieję, że w przeciwieństwie do tej szopki, którą urządził wtedy Dziuba z jakimś posłem, nie pamiętam już nawet skąd, że on te nasze odpowiedzi odbierze.
Jedno jest pewne. Na razie poznaniacy z opłaty deszczowej nie zostaną zwolnieni. Damian Wełna, Puls Dnia.